Cześć! Dzisiaj ważny temat dla niektórych panów. Krótkie wędzidełko. Krótkie wędzidełko to stan, w którym wędzidełko napletka jest zbyt krótkie lub zbyt napięte, co może powodować ból, krwawienie lub trudności w przesuwaniu napletka. Przyczyną może być zarówno wrodzona wada anatomiczna, jak i urazy czy blizny powstałe w wyniku infekcji lub stanów zapalnych. Tak, to schorzenie może być nabyte. Krótkie wędzidełko występuje u około pięciu procent mężczyzn. W większości przypadków stan ten jest łagodny i nie powoduje poważniejszych problemów. Jednak w niektórych przypadkach może prowadzić do bolesnych dolegliwości podczas erekcji czy stosunku, a także utrudniać higienę intymną, co zwiększa ryzyko infekcji. Skup się teraz. Jeżeli podejrzewasz, że masz krótkie wędzidełko, nie wahaj się i umów na wizytę do specjalisty urologa. Wczesne leczenie może zapobiec powikłaniom i poprawić jakość życia. Sam zabieg trwa około dwadzieścia minut, mniej niż zjedzenie puszki surströmming dla jaj na niedzielnym obiedzie z teściową. Zabieg jest również mniej stresujący. Bądźcie świadomi swojego ciała i dbajcie o swoje zdrowie. Trzymajcie się zdrowo i do następnego razu.